Dobra, wygląda na to, że udało się odpalić stream na żywo. Cześć, tutaj Krzysztof Niedzielan. Jesteście na kanale K N, to jest nowy kanał o skokach narciarskich. No i zgodnie z tym, co napisałem tutaj w tytule, w opisie, no to chciałem jeszcze wrócić do tego konkursu drużynowego na dużej skoczni podczas Mistrzostw Świata w Planicy dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jakoś nie mogę przetrawić tego czwartego miejsca polskich skoczków. Jeszcze patrzyłem na wyniki, zacząłem sobie to troszkę analizować, przeglądać, no i konfrontując to z tym, co powiedział Aleksander Zniszczoł po konkursie, no to stwierdzam, że coś mi tutaj jednak nie pasuje. Oczywiście z całym szacunkiem dla Aleksandra Zniszczoła, ja bardzo się cieszę, że on na tyle w tym roku podwyższył swój poziom sportowy, że dostał się do kadry na Mistrzostwa Świata, no i też do składu na konkurs drużynowy, bo pamiętajmy, że był jeszcze Paweł Wąsek w zanadrzu i w obwodzie. No ale zajęliśmy czwarte miejsce, najgorsze miejsce dla sportowca. No i słuchając wypowiedzi po konkursie Aleksandra Zniszczoła, można było usłyszeć, że Aleksander jest zadowolony z obu skoków. No właśnie, zadowolony z obu skoków. No i no, <laughs> mam pewien dysonans właśnie w związku z tym. Aleksander powiedział, że oba skoki były dobre, ale w pierwszej próbie wiatr przeszkodził mu w tym, żeby skoczyć dalej, no a w drugiej było już lepiej pod tym względem, stąd też ta lepsza odległość Aleksandra Zniszczoła. Skupiam się troszkę na tym, ponieważ no, uważam, że jednak patrząc na to i zaraz jeszcze podepnę się tutaj, podeprę się tutaj no, liczbami, tabelkami, tak, bo to jest bardzo istotne, no, że jednak ten skok z pierwszej serii Aleksandra Zniszczoła miał tutaj kolosalne znaczenie też w kontekście tego, co działo się później. Dobrze, żeby nie być gołosłownym, tutaj pokażę może faktycznie tabelę wyników. I tak, dlaczego tutaj będę skupiał się na Aleksandrze Zniszczole? W swojej grupie, czyli w grupie trzeciej, pierwszej serii, tutaj nie wiem, na ile to będzie dobrze widać, Aleksander Zniszczoł miał szósty wynik, sto trzydzieści cztery i trzy dziesiąte punktu. Minimalnie o dwie dziesiąte punktu był od niego lepszy Amerykanin Andrew Urlaub. To jest może spore zaskoczenie. Amerykanie naprawdę jak na swój poziom skakali no świetnie w tym konkursie drużynowym.
Zatem, jeżeli Aleksander Zniszczoł twierdzi, że ten pierwszy skok też był dobry, a był słabszy od Andrew Urlauba, no to tutaj mam pewien dysonans, powtórzę raz jeszcze, tak, że tutaj coś mi nie gra, coś mi jednak nie pasuje. Ale żeby to jeszcze lepiej sobie zobrazować, no, życie pokazało, że z Austrią tutaj chcieliśmy walczyć o brązowy medal, bo poziom konkursu był tak kapitalny, co zresztą powtarzał Kamil Stoch, że, że wręcz kosmiczny był poziom tego konkursu. To porównajmy sobie w tej grupie skok Olka Zniszczoła do Jana Herla z Austrii. I tu mamy różnicę dziesięciu punktów, sto trzydzieści cztery i trzy dziesiąte, Zniszczoła sto czterdzieści cztery i trzy dziesiąte punktu Jana Herla. Więc w tym skoku, jak się okazało, tym kluczowym rywalem Polacy stracili dziesięć punktów. Owszem, to jeszcze nie, to jeszcze by nie wystarczyło, gdyby się wszystko inaczej ułożyło, prawda, gdyby tutaj miał tyle samo punktów Aleksander Zniszczoł, co Jan Herl, no bo przegraliśmy o dziesięć i trzy dziesiąte punktu medal. No, ale jak się okazuje, było to jednak bardzo znaczące. E, także nie mogę zgodzić się z tym, że Aleksander Zniszczoł oddał dwa bardzo dobre skoki, czy dwa dobre skoki jak na siebie. No okej, no może tak to wynikało z jego odczucia, może faktycznie nawet trenerzy powiedzieli mu, że na progu było okej, że był to naprawdę dobry skok, no ale niestety w skokach narciarskich i w takim konkursie chodzi jednak o to, żeby zdobyć jak najwięcej punktów na liczby. W tym przypadku niestety nie kłamią, no bo trudno walczyć o złoty, no <laughs> złoty, nie złoty, a w tym przypadku, jak się okazuje, brązowy medal, jeżeli w pierwszej serii Aleksander Zniszczoł osiąga wynik słabszy od Amerykanina Andrew Urlauba i traci dziesięć punktów do austriackiego skoczka. Ale też chciałem tutaj zwrócić uwagę na to, żeby nie robić też, broń Boże, z Aleksandra Zniszczoła kozła ofiarnego. Też sobie popatrzyłem na grupę trzecią pierwszej, pierwszej serii i tutaj też posłużę się dalej tą tabelką. I też zobaczmy, co działo się z wynikiem Piotra Żyły. Tak, sto czterdzieści i trzy dziesiąte punktu to była piąta lokata tej grupy. Owszem, tutaj trzeba wziąć na poprawkę to, nie wiem jeszcze raz na ile to będzie widać, ale te noty po siedemnaście punktów tam, przypomnę, zachwia-, zachwiania były w locie, też przy lądowaniu, więc sędziowie, ale moim zdaniem sędziowie w przypadku pierwszego skoku Piotra Żyły no, bardzo surowo go potraktowali, wręcz zbyt surowo bym powiedział, bo jednak Telemark był ładnie zrobiony, potem był ten odjazd, oczywiście, okej, ale telemark był. Nieraz zawodnicy robią tak zwany zamarkowany telemark, udawany i tak dalej, a są w stanie dostać wyższe noty, więc może siedemnaście i pół, nie wiem, też <laughs> może ktoś łatwo by mnie wyprostował, że nie jestem sędzią, nie znam się na tym i wykazuje się teraz niewiedzą, natomiast <laughs> okej, ale nawet gdyby to były noty po siedemnaście i pół punktu, to jeszcze by nie zrobiło tej różnicy, tej roboty. I tutaj porównanie też do bezpośredniego rywala w tej grupie trzeciej, pierwszej serii. O ile Piotr Żyła miał notę sto czterdzieści i trzy dziesiąte punktu, co było piątą notą. Zobaczmy, co działo się u Austriaków. Michael Hayböck miał notę sto czterdzieści osiem i cztery dziesiąte punktu, czyli mamy tutaj osiem i pół punktu różnicy. Przepraszam, osiem i jedną dziesiątą punktu różnicy. Hayböck był najlepszy w swojej grupie w pierwszej serii. W ogóle świetnie Hayböck skakał pierwszy, drugi. W drugiej serii też bardzo dużo punktów Austriakom zniósł, dołożył <laughs> w sensie. Więc tutaj też była spora strata i, i, i to też miało duże znaczenie. Więc wychodzi na to, że też i ten pierwszy skok Piotra Żyły dużo punktów nam odebrał i mocno oddalił nas od yy, medalu. Od medalu na Mistrzostwach Świata. No i oczywiście jeszcze szósty wynik miał Dawid Kubacki w drugiej serii, no ale to pamiętamy, że obniżenie belki na dziewiątą platformę, czyli o dwie belki, więc no hit or miss, prawda? Nie udało się zdobyć dodatkowych punktów, więc ta nota była dość niska przy skoku sto dwadzieścia osiem i pół metra. No ale to już wiemy, że gdyby ten manewr się powiódł, no tutaj zabrakło no niewiele, metr i pół, tak? Trzeba było skoczyć sto trzydzieści jeden metrów, dostawalibyśmy wtedy dodatkowe punkty, no i mielibyśmy brązowy medal, to zostało już obliczone, wyliczone. Więc tak to wygląda. No szkoda, wielka, wielka szkoda. Mówiłem o tym już w filmie, który tutaj wrzuciłem w dniu konkursu wieczorem, czyli w sobotę. Wtedy to było nagranie, bo nie mogłem jeszcze nadawać na żywo. W ogóle dzisiaj jestem pierwszy raz na żywo na kanale K N, kanał o skokach narciarskich. Będę starał się tutaj o skokach narciarskich opowiadać, bo skoki narciarskie kocham, skoki narciarskie uwielbiam. Już, no, można śmiało powiedzieć, od dwudziestu kilku lat, właściwie od Igrzysk Olimpijskich w Nagano w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, ale może o tym będzie jeszcze okazja kiedyś powiedzieć.
Tymczasem jeszcze krótkie spojrzenie, bo trwa konkurs Pucharu Kontynentalnego w Iron Mountain i też tutaj wspominałem o tym cyklu życia bekadry. Zazwyczaj o tej porze w tej części sezonu już się zaczynały dobre punkty tutaj w Kontynentalu. Dość słabo obsadzony jest ten konkurs, tam bodaj na liście startowej, przynajmniej tak to było we wcześniejszych zawodach, bo tych konkursów jest bardzo dużo. A proszę, nawet trzydziestu ośmiu, nie trzydziestu dziewięciu zawodników. No i jak tam sobie podopieczni Macieja Maciusiaka poradzili. O, proszę bardzo, Stefan Hula nie wszedł do drugiej serii. A gdzieś mi tutaj już zniknęły, zniknęły te wyniki. Została mi sama trzydziestka. No mamy Jana Habdasa, dwudziesty siódmy, dwudziesty czwarty Andrzej Stękała, dwudziesty Kacper Juroszek, dziewiętnasty Maciej Kot i Jakub Wolny tutaj najlepszy bodaj z naszych, trzynaste miejsce. Gdzieś ci Norwegowie, tak, tutaj nazwiska przynajmniej dla mnie niekoniecznie znane, Jorgensen, prawda, no, może trochę mniej Ostevold, ale mają te talenty. Też gdzieś po Fiskapach widać Austriaków, między innymi widziałem, że skakał Jonas Schuster, syn Wernera Schustera. No a to nasze zaplecze, no niestety coraz, coraz słabiej i to jest ta obawa, prawda, co dalej, no bo mamy jeszcze tych wielkich mistrzów i oni, daj Boże, będą jeszcze długo, długo skakać, ale co dalej, jak skończy karierę Kamil Stoch, jak Piotr Żyła, no Dawid Kubacki jest trochę młodszy, no i czy będzie ta kontynuacja, bo po Małyszomanii udało się mieć tę kontynuację w osobie Kamila Stocha, potem doskoczyli do tego i Piotr Żyła, i Dawid Kubacki, i też Maciej Kot miał pojedyncze bardzo duże sukcesy, więc naprawdę dwudziestolecie, czy, czy nawet więcej jak dwudziestolecie w skokach narciarskich polskich naprawdę mamy wspaniałe, ale no, są obawy co dalej. No i tym bardziej, tak jak już to mówiłem wcześniej, wielka szkoda, że Kamil Stoch nie przywiózł żadnego medalu z tych mistrzostw świata, bo być może to była ostatnia okazja. Ja nie mówię, że ostatni start na mistrzostwach świata, ale Kamil Stoch ma już trzydzieści sześć lat, czy tam rocznikowo na pewno trzydzieści sześć lat, więc no, będzie coraz trudniej o te sukcesy. Ale forma jest dobra. Od piątku mamy Raw Air, prolog w Oslo, więc może chociaż uda się Kamilowi w tym sezonie wygrać choć jeden konkurs, czego bardzo bym mu życzył. No i wtedy zdobyłby czterdzieste zwycięstwo w Pucharze Świata, przeskoczyłby w tej klasyfikacji wszechczasów naszego wielkiego Adama Małysza. Mistrzostwa Świata w Planicy skończyliśmy złotym medalem Piotra Żyły, brązowym medalem Dawida Kubackiego, z tym, że Żyły na normalnej skoczni, Kubackiego na dużej skoczni. W klasyfikacji medalowej na piątym miejscu. Co ciekawe, tyle samo, taki sam dorobek mamy jak Amerykanie oczywiście. No, <laughs> Amerykanie to w skokach narciarskich medali nie zdobywali. No to wiadomo, to mamy jeszcze biegi narciarskie, kombinację norweską, ale Norwegowie zdecydowanie wygrali, wygrali klasyfikację medalową. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, chyba dwadzieścia siedem medali ogółem, dwanaście złotych, więc Norwegowie tutaj są bezkonkurencyjni w tych dyscyplinach zimowych na Mistrzostwach Świata w narciarstwie klasycznym. No to tyle z mojej strony. To był pierwszy live. Jeśli podobał Ci się, zostaw jakiś komentarz, łapkę w górze, żeby mogło to się nieść. Kanał jest nowy, raczkujący, niewielu ma subskrybentów, więc no, potrzebuję takich bodźców, żeby mógł się rozwijać. Bardzo dziękuję za to spotkanie. Krzysztof Niedzielan. Kłaniam się nisko i myślę, że za jakiś czas znów się spotkamy. Też polecam te krótsze formy, shortsy, które, które też tutaj na kanale publikuję. Pozdrawiam wszystkich pasjonatów i kibiców skoków narciarskich.